Cześć! Często zadajecie pytania w stylu jaki keyboard wybrać. Podajecie różne budżety, zastosowania itd. W tym odcinku postaram się odpowiedzieć na większość Waszych wątpliwości i pytań. Jeśli czegoś nie powiedziałem, to proszę o informację lub zadanie takiego pytania w komentarzu. Dogram wtedy kolejną część. Podejrzewam, że wyjdzie z tego dość długi materiał, więc w pierwszym komentarzu i opisie umieszczę pytania i odnośniki czasowe bezpośrednio właśnie do tych pytań. Zapraszam do oglądania. Keyboard jest to prawdopodobnie najbardziej uniwersalny instrument. Można na nim akompaniować, grać rozrywkę, na niektórych modelach można z powodzeniem wykonywać klasykę itd. Oczywiście wszystko zależy od tego, jakim budżetem i konkretnym modelem keyboardu dysponujemy. Jeśli chodzi o funkcje keyboardów, to jest tego naprawdę cała masa i nie będziemy w stanie omówić wszystkiego. Będę skupiał się jedynie na tych najważniejszych kwestiach i funkcjach, ponieważ dla przeciętnego użytkownika niektóre funkcje właściwie nie będą miały najmniejszego znaczenia. Jeśli nie wiesz, na jakim instrumencie chcesz grać i czy w ogóle keyboard jest dla Ciebie, to w wyborze pomoże Ci jeden z moich filmów. U góry wyświetli się odpowiednia karta. I powiedzmy sobie też jedno, keyboard to nie są organy czy syntezator. Organy mogą być piszczałkowe lub elektroniczne, natomiast syntezator to podobny jedynie z wyglądu instrument. Jednak jego funkcja polega na kształtowaniu, wytwarzaniu brzmienia. Natomiast keyboard po prostu korzysta z zaprogramowanych, wgranych w pamięć urządzenia próbek. To tak w sporym uproszczeniu. Nie zwracajcie także uwagi na klawiatury sterujące MIDI, ponieważ to Wam się nie przyda, jeżeli chcecie grać z podkładami. Co to w ogóle jest keyboard? Keyboard, potocznie parapet czy samograj, w ogromnym skrócie to po prostu instrument, który służy do grania z użyciem automatycznego akompaniamentu. Posiada on podzieloną klawiaturę, na której prawa ręka wykonuje linię melodyczną, solówki lub inne dogrywki, urozmaicenia, natomiast ręka lewa gra akordy, czyli wskazuje keyboardowi, jak ma brzmieć akompaniament, jaka funkcja harmoniczna ma być odtwarzana. Oczywiście można to wyłączyć i grać na pojedynczym brzmieniu, np. pianina czy chociażby gitary. Jakie funkcje lub cechy powinien posiadać keyboard? Najbardziej uniwersalne i najczęściej spotykane keyboardy mają 61 klawiszy. To mniej niż pianino czy fortepian, który posiada 88 klawiszy, ale do właściwie rozrywkowych zastosowań w zupełności to wystarczy. Nawet będziemy w stanie zagrać na takim instrumencie sporo utworów z klasyki. Musimy liczyć się też z tym, że zdecydowana większość keyboardów posiada klawiaturę plastikową typu syntezatorowego. Są to cieniutkie, lekkie, plastikowe klawisze. Jest to podyktowane przede wszystkim tym, że keyboardy są mobilne, zatem muszą być po prostu lekkie.
Keyboardy, poza oczywiście niektórymi modelami, nie posiadają ważonej, młoteczkowej klawiatury. Najczęściej jest to po prostu klawiatura sprężynowa, która nie nadaje się do takiego typowego ćwiczenia pod kątem fortepianu, na przykład w szkole muzycznej. Właściwie to gra na keyboardzie ma się nijak do gry na pianinie, nawet takim cyfrowym. Są to zupełnie inne światy. Klawisze pracują inaczej w tych instrumentach, więc nie nabierzemy odpowiednich nawyków pracy ręki, które są wręcz wymagane przy grze na fortepianie czy chociażby pianinie. Jeszcze ważną kwestią odnośnie klawiatury jest wyposażenie w czułość nacisku klawiszy, czyli jest to tak zwana klawiatura dynamiczna. Jest to obowiązkowe wyposażenie instrumentu. Nie ma sensu kupować sprzętu, który pozbawiony jest tej funkcji. Polega to po prostu na tym, że im mocniej naciśniemy na klawisz, tym głośniejszy dźwięk wydobędzie się z głośników. Dobrze, a teraz przejdziemy do konkretnych pytań. Pytanie numer 1. Jaki keyboard na początek? To chyba jest najczęściej padające pytanie. Generalnie odpowiedź jest dosyć prosta. Najlepszy, na jaki możesz sobie w danej chwili pozwolić. Oczywiście na samym początku nauki gry nie ma sensu pakować się w instrument za kilka czy kilkanaście tysięcy złotych. Nie dajcie się także omamić superfunkcjami, bajerami i innymi rzeczami. Najważniejszy jest po prostu instrument. Musi mieć on klawiaturę dynamiczną, najlepiej minimum 61 klawiszy i to właściwie na tym koniec. Nie potrzebujecie nic więcej na samym początku nauki gry. Dostępne są keyboardy, które polecane są jako idealne instrumenty do nauki, ponieważ posiadają na przykład podświetlaną klawiaturę. Jednak nie polecam tego typu kształcenia gry, ponieważ będziecie uczyli się takiego grania pamięciowego. W momencie, kiedy usiądziecie do instrumentu, który nie posiada podświetlanych klawiszy, to możecie mieć problem ze znalezieniem właściwych dźwięków. Zatem od razu uczcie się nazw dźwięków i ich położenia na klawiaturze, a nie jakieś bajeranckie światełka. Pytanie numer 2. Za ile kupić keyboard lub jaki tani keyboard kupić? Najczęściej, co zrozumiałe, będziecie mieli ograniczony budżet i chcecie po prostu wydać jak najmniej. Oczywiście rozumiem to i w żaden sposób tego nie wyśmiewam. Jednak jeśli chodzi o zakup instrumentu, musimy wiedzieć jedno. Najczęściej jest tak, że wraz ze wzrostem ceny mamy po prostu lepszy instrument. Dlatego nie jesteśmy w stanie kupić dobrego keyboardu za przykładowo 100 czy 200 zł. Jeśli planujecie zakup najtańszego, nowego, przynajmniej w miarę przyzwoitego instrumentu na start, to trzeba liczyć się z wydatkiem około 800-900 zł. Można zaokrąglić do 1000, jeżeli do tego chcecie także dokupić na przykład statyw pod instrument, co zdecydowanie polecam. Mowa tu oczywiście o instrumentach z tych znanych firm, czyli Yamaha, Casio i tak dalej. Szczerze mówiąc, to sam korzystam najczęściej i spotykam się z instrumentami Yamahy.
Casio kojarzą mi się przede wszystkim z takimi nieco bardziej tanimi sprzętami, ale nie chcę w żaden sposób szufladkować tutaj kogokolwiek czy obrazić, ponieważ ma keyboard Casio. Osobiście nie przepadam za tą marką. Jeśli chodzi o konkretne modele, to wyświetlą Wam się teraz różne propozycje. Możecie sobie spokojnie zatrzymać, poczytać, porównać. Oczywiście modele są dostępne teraz, kiedy nagrywam ten film, czyli we wrześniu 2020 roku. Zatem niewykluczone, że nawet za miesiąc pojawią się jakieś nowsze wersje podanego tutaj instrumentu. Ceny także mogą ulec zmianie, ale to chyba jest oczywiste. Oczywiście mowa tutaj jedynie o nowych instrumentach. Jeśli nie boicie się zakupu instrumentu używanego, to śmiało możecie pod takie instrumenty sięgać. Można trafić naprawdę na fajny instrument za niewielkie pieniądze. Wymaga to jedynie odrobiny czasu i cierpliwości. Wiem także, że dostępne są tańsze modele wyposażone w klawiaturę dynamiczną. Ja jednak nigdy nie miałem z takimi modelami styczności i raczej nie ryzykowałbym zakupu tego typu instrumentu. Wątpię w ich świetną jakość wykonania i brzmienia. Może okazać się także, że kupicie taki keyboard za 500 czy 600 zł, a za jakiś czas i tak będziecie szukać tego markowego instrumentu za 800, więc sumarycznie wydacie znacznie więcej. Dodatkowo powiem jeszcze tutaj, że możecie spotkać się z podejściem, że instrumenty poniżej 1000 zł to totalne dziadostwo. I z jednej strony trochę w tym racji jest, ponieważ te instrumenty nie są bardzo dobre. Dlatego musicie mieć świadomość przy zakupie, że są to najtańsze keyboardy, na jakie w ogóle warto zwrócić uwagę. Pytanie numer 3. Ile klawiszy powinien posiadać keyboard? Minimum 61. Oczywiście im więcej, tym lepiej, bo można także spróbować wtedy zagrać coś obszerniejszego pod względem klawiatury, a także do akompaniamentu lepiej dysponować większym polem manewru. Jednak większość użytkowników spokojnie zadowoli się liczbą 61 klawiszy. Pytanie numer 4. Jaki keyboard dla dziecka? To musicie sobie odpowiedzieć na pytanie, co dziecko ma grać w przyszłości. Jeśli zależy Wam na tym, aby w przyszłości dziecko grało na pianinie, to nie kupujcie dziecku keyboardu. Keyboard uczy złych nawyków i później trzeba to korygować. Jeśli natomiast nie zależy Wam na grze pianinowej czy tam fortepianowej, to możecie kupić taki keyboard za powiedzmy 800 zł. Nie ma sensu przepłacać, ponieważ dziecko i tak nie skorzysta z większości funkcji, które oferują droższe keyboardy. Musicie także pamiętać, że dzieci mogą ciągle grzebać w instrumencie, w barwach, podkładach, zamiast rzeczywiście realnie ćwiczyć. Zatem to może być kolejny argument, aby kupić jak najprostszy instrument. Jeśli chcemy zainteresować małe dziecko muzyką, na przykład takiego 3 czy 4-latka, to możemy pokusić się o jakiś najtańszy keyboard, nawet taki z marketu za stówkę, ponieważ jest szansa, że zostanie on w jakiś sposób uszkodzony, na przykład uderzeniem w klawiaturę. Tak więc szkoda byłoby droższego sprzętu. Jeśli jednak mamy starsze dziecko, to celowałbym już właśnie w keyboard z dynamiczną klawiaturą, ponieważ dziecko bardziej zainteresuje się dźwiękami.
kiedy będzie mogło wpływać na głośność tych dźwięków. W końcu ptaszki z prawej strony klawiatury, czyli wysokie dźwięki, są cichsze niż na przykład kroki niedźwiedzia z lewej strony, czyli niższe, jakby cięższe dźwięki. Pytanie numer 5. Jaki keyboard dla dziecka, które uczy się w szkole muzycznej w klasie fortepianu? Odpowiedź: żaden. Czasami można usłyszeć takie właśnie pytanie, ponieważ jedziemy do dziadków i tam dziecko chciałoby ćwiczyć, albo dziecko mieszka w internacie i przydałoby się właśnie coś takiego małego do ćwiczenia. Nie, żaden keyboard, ponieważ to zrujnuje technikę gry. W takim przypadku kupujemy nawet jakieś najtańsze pianino cyfrowe lub przenośny stage piano. Najtańsze pianino cyfrowe będzie miało lepszą klawiaturę i brzmienia niż keyboard, więc nie zaszkodzi dziecku tak bardzo. Oczywiście warto kupić coś z lepszą klawiaturą, ale to wtedy wiąże się oczywiście ze wzrostem ceny. Ale pamiętajcie, nie keyboard, chyba że ma ważoną, młoteczkową i pełną klawiaturę, ale takie modele kosztują znacznie więcej. Pytanie numer 6. Jakie akcesoria warto dokupić do keyboardu? To zależy. Polecam na pewno zakup statywu, czy stojaka, jak to tam chcecie nazywać. Chodzi po prostu o to coś, na czym stawia się keyboard. Można także statyw regulować do wzrostu potrzeb i na przykład jeżeli chcemy grać na stojąco lub na siedząco. Dodatkowo można kupić regulowane siedzenie, takie jak do pianina, ale wystarczy także zwykłe krzesło, jeśli jesteśmy w stanie regulować wysokość instrumentu za pomocą statywu. Oczywiście krzesło nie może mieć podłokietników, bo będą przeszkadzały. Na keyboardzie można także grać na stojąco, więc krzesło nie jest tutaj obowiązkiem, tak jak na przykład przy pianinie. Warto rozważyć pedał sustain. Służy on przedłużania trwania dźwięków mimo puszczenia klawiszy. Przydaje się często i uatrakcyjnia naszą grę. Oczywiście można taki pedał zakupić później. Jeśli planujemy przenosić nasz instrument lub gdzieś go przechowywać, to warto na taki instrument zakupić pokrowiec, ponieważ zabezpiecza on instrument przed uderzeniem, oczywiście w granicach rozsądku, a także chroni przed zabrudzeniem czy chociażby zakurzeniem. Jeśli zależy nam na większej ochronie, to w takim wypadku kupujemy tak zwany case. Jest to droższy interes, ale jest znacznie bardziej wytrzymały niż zwykły pokrowiec. Jeśli chcemy grać i ćwiczyć po cichu, na przykład w nocy, to można dokupić słuchawki. Ja zawsze korzystałem ze zwykłych słuchawek, które można kupić w każdym markecie z elektroniką. W sklepach muzycznych są jednak dostępne dużo lepsze słuchawki, które także są dedykowane właścicielom pianin cyfrowych. Tu jednak kompletnie się nie znam, więc nie chcę udawać fachowca i na ten temat się jakoś wypowiadać. Osobiście także nie miałem styczności z takimi, nazwijmy je bardziej profesjonalnymi słuchawkami, więc nie wiem nawet, jaki model Wam w ogóle polecić. Pytanie numer 7. Czy warto zwracać uwagę na ilości brzmień, podkładów i tak dalej?
Niby im więcej, tym lepiej, jednak oprócz dużej ilości liczy się także jakość. Warto więc sprawdzić, czy konkretny keyboard posiada te brzmienia, które nas w ogóle interesują. Fajnie, jeśli będą one wysokiej jakości. Tanie keyboardy posiadają najczęściej mało brzmień i stylów, czyli podkładów. Jednocześnie są one raczej słabej jakości. Droższe keyboardy mają już znacznie lepsze banki brzmień, ale nadal warto mieć świadomość, że na przykład instrumenty smyczkowe będą brzmieć dosyć sztucznie, więc jeśli zależy Wam właśnie na takich brzmieniach, to może być ciężko jakiś konkretny model ustalić. Zatem nie dajmy się zbałamucić tysiącami brzmień. Najczęściej i tak będziemy grać dosłownie na kilku ulubionych głosach. Pytanie numer 8. Jakiej marki keyboard wybrać? I to jest chyba najtrudniejsze pytanie. Generalnie każda marka ma swoich zwolenników, tak samo jak jest właśnie z samochodami. Nie można powiedzieć, że tylko BMW i one są najlepsze ze wszystkich dostępnych marek. Więc stwierdzenie, że Yamaha jest najlepsza, także nie jest prawdziwe. Każdy ma swoje ukochane marki. Ja na przykład mam Yamahę, jeżeli chodzi o keyboardy, ale pianina cyfrowe wybrałbym Kawai, zatem ciężko tutaj konkretnie odpowiedzieć. Pytanie numer 9. Gdzie kupić keyboard? Na to pytanie odpowiedź jest prosta. Z pewnością jest to sklep muzyczny. Odradzam zakup jakiegokolwiek instrumentu bez poprzedniego wypróbowania go. Musicie najpierw dotknąć klawiatury, zobaczyć, jak podoba Wam się w ogóle nawet jego wygląd, ułożenie klawiszy, skomplikowanie obsługi. Już na pierwszy rzut oka jesteście w stanie powiedzieć, czy dany sprzęt Wam w ogóle odpowiada. Jeśli zobaczycie sporą ilość przycisków, to bardzo możliwe, że taki keyboard będzie trudniejszy w obsłudze niż taki, który posiada dosłownie kilka podstawowych przycisków do wyboru brzmienia, podkładów, play, stop, intro, zakończenie i przejście. Ale najważniejsza jest klawiatura. Sprawdźcie, jak odpowiada Wam wielkość klawisza. Może zdarzyć się tak, że instrumenty będą miały różnej wielkości klawisze, na przykład w przypadku jakiegoś bardzo taniego keyboardu, niekoniecznie markowego. Zwróćcie uwagę na ruch klawisza, jak głęboko wpadają klawisze, czy odpowiada Wam siła, z jaką trzeba naciskać klawisze. Po prostu dana klawiatura musi być dla nas wygodna. Nie zwracajcie uwagi na posty na forach, opinie innych osób. Możecie się nimi jedynie zasugerować, ale zweryfikujcie to później podczas sprawdzania instrumentu. Nie polecam także zakupu instrumentu po prostu tylko przez internet, bez poprzedniego sprawdzenia go na żywo. Pytanie numer 10. Czy jest keyboard, który zastąpi pianino? Niestety nie. Zawsze będzie różnica pomiędzy keyboardem a pianinem, a zwłaszcza takim akustycznym. Są jednak dostępne keyboardy, które posiadają pełną, 88-klawiszową ważoną klawiaturę, czyli taką, która przypomina klawiaturę pianina akustycznego. I słowo przypomina jest tutaj kluczowe, ponieważ nigdy nie będziemy mieć idealnego odwzorowania pracy mechanizmu instrumentu akustycznego. Po prostu zawsze w jakimś stopniu będzie to udawane.
Jeśli jednak potrzebujemy keyboardu połączonego z pianinem cyfrowym, to warto zwrócić uwagę tutaj na przykład na Yamaha DGX 660. Jednak cena nie jest niska, ponieważ musimy wydać 3,5 tysiąca złotych. Na portalach aukcyjnych można jednak znaleźć starsze modele, używane, w dużo niższej cenie, przykładowo Yamaha DGX 630. Jest to bardzo dobry instrument na początek, jeżeli chcecie ćwiczyć pod kątem pianina, nie rezygnując z funkcjonalności keyboardu. Oczywiście nie jest to rozwiązanie idealne, ale jest pewnego rodzaju kompromisem. Na takim keyboardzie spokojnie zagracie utwory Chopina i innych kompozytorów. Warto poszukać także nowszych modeli, czyli 640 czy 650. Dodatkowo jeszcze dodam, że możecie spotkać się z takimi keyboardami, które nazywane są stacjami roboczymi, workstation albo aranżerami. W skrócie i ogromnym uproszczeniu można powiedzieć, że jest to znacznie bardziej zaawansowana wersja zwykłego keyboardu, więc osoby początkujące nie muszą sobie tymi sprzętami zaprzątać głowy. I myślę, że w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli materiał okazał się dla Was w jakikolwiek sposób pomocny, to proszę zostawcie łapkę w górę. Będzie mi również miło, jeżeli zasubskrybujecie kanał, a jeśli macie jakiekolwiek pytania, to śmiało zostawcie komentarz. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć.